W słońcu mamy dwadzieścia osiem stopni. Nie wiem, czy to widać, a śnieg jest bardzo twardy, bardzo fajny. Witamy ze Schladming Dachstein. Pierwszy dzień. Zobaczcie, jak pięknie. Także myślę, że będziemy bawić się cudownie. Jak ten region się nazywa, pamiętacie? Planai Alm. Pierwszy, najbardziej na wschód wysunięty region Schladming Dachstein. A później będziemy jeździć wszystko. Pozdrawiam! Dwóch językach. Danego kraju i angielski. Slow i langsam. Czyli znak zwolnij. Jak to widzicie z góry już, to zwalniacie. A nie, że tu się wjeżdża na pełnym ogniu. To znaczy, ten znak, wracając do dekalogu F I S, oznacza skrzyżowanie. Czyli teraz, mijając ten znak, wjeżdżamy na trasę i musimy zwrócić szczególną uwagę na wolniej, bo hamować. Tak szybko, kierowcy raz szeroko.
Tauplitz, trzeci ośrodek całego Schladming Dachstein według e, tutaj przeprowadzanych statystyk, czyli trzeci w kolejności, jeden z najlepszych ośrodków narciarskich tego e, regionu. Jak widać po kolejce, wiele osób tak myśli. Słuchajcie, tutaj pod nami Schladming. Tutaj odbywa się Puchar Świata między innymi. Przepiękna trasa i praktycznie zjeżdżamy do e, centrum e, miasta. Także fantastyczna trasa. Jak jesteście na słynnej huśtawce narciarskiej, na pewno trzeba tą słynną fisowską trasą zjechać. Zapraszamy. A tutaj najlepiej widać, dlaczego ten region jest nazywany huśtawką narciarską. Zobaczcie, typowa huśtaweczka. Zjeżdżamy w dół i huśtaweczką do góry. Zobaczcie.
Witam Was w sercu huśtawki narciarskiej. Słynna huśtawka narciarska i region Schladming Dachstein. No to jest potęga ten region. Mamy koniec lutego i to teraz można tu fajnie pojeździć, bo normalnie to tu jest szaleństwo. Strasznie dużo ludzi, kolejki, a teraz jest e, fajnie. Wracamy stamtąd, to był pierwszy region. Jaka to jest potęga, to chcę Wam pokazać. Zobaczcie, odwracamy się. I tak, tu już zaczynają się pierwsze stoki. Zobaczcie, tu przejeżdżamy na następną dolinkę yy, w górę. Znowu, przez ten szczyt następne doliny. I tak naprawdę po sam horyzont. Także potęga. Słuchajcie, będziemy Was tu zapraszać co roku, właśnie pod koniec lutego, bo jest w miarę normalnie. Także dobra integracja kropka p l, zapraszamy do tego cudownego regionu. W każdym sezonie jeden turnus końcem lutego jest bosko. Dziękuję.